Siema, z tej strony Arbeitsbook y, trzydzieści siedem Screeno. Y, nie, to znowu Screeno, a to jest już dwudziesty czwarty odcinek y, Fortess City Mixeli. W poprzednim odcinku na eliminację poszła drużyna Flamzera oraz drużyna Szafa i zrobimy sobie y, eliminację. Bezpieczny jest Szaf, bezpieczny jest Ticket, nie Ticket, tylko Tungster, bezpieczny jest Teslo, bezpieczny jest Jinki, tutaj bezpieczny jest Flamzer, bezpieczny jest też Hugi, bezpieczny jest Slasho i bezpieczny jest Bernard. Was przesuniemy tam do tyłu. No tak, zagrożeni są ci dwaj tu panowie. I tak, jeden z was dostał jeden głos, a drugi z was dostał e, dwa głosy. No i dwa głosy dostał Tickets. Odpadasz niestety, kolego. Nara, papa, bajo, bajo, elo, elo, e, policja... E, co ty powiedziałeś? Ale ja nie dokończyłem i poza tym nie wiesz, co chciałeś powiedzieć. Chciałeś powiedzieć policja z, e, chciałem powiedzieć policja z S M S-uje łagodnie z Glovo. O ty kaszta. Walę ten program. Do tej L C też trafić, chodź do mnie. No dobra, a dzisiejszym wyzwaniem to przenieśliśmy się na taki teren, e, ponieważ będzie ta gra polegała na tym, że będziecie musieli sobie zrobić jakieś schronienie, albo nie, ale to wam się nie opłaca. I wypuścimy tutaj takiego pana, który was będzie szukał, e, gryzł, e, właśnie zapewniam, może was gryźć, szarpać, bić. Nie zabije, ale pokaleczy was troszkę. No taki troszkę psychol. O, psychol? Czy ktoś powiedział psychol? No. No i tutaj na takim polu, na którym nigdy nas nie było, żeby było ciekawiej, musicie znaleźć te schronienia. Możecie drużynowo, jak nie chcecie, to nie, ale polecam drużynowo, bo <coughs> o Jezus, <coughs> umieram, bo stosunkowo w grupie siła, co nie? No i no i członek z której osta- drużyny ostatni ten, to nie idzie na eliminację jego drużyna. Myślę, że możemy, możemy zaczynać za trzy, dwa, jeden. A start, dobra, dobra. Szybko my idziemy tu w te góry. Dobra, idziemy w te góry, łatwo. To my idziemy w tamte góry. No to idziemy w tamte góry!
O kurde, nas jest najwięcej! Oni se wybrali jedno miejsce tam, drugie miejsce tam. To co my teraz zrobimy? Myślcie! Mm, y, nie wiem, co zrobimy. Y, ale ach, nie ma większego psychola niż ja. Y, placki? Dobra, proste. Zabudujemy się w tych górach i, i na pewno przetrwamy, nie? No to dawajcie, idziemy tam. Czekaj. O, bo tu jest taki rów. Nie, tu są te góry. Jakby je tak poprzepychać troszkę. Chodź tu kto. O, Mesmo. No. No, można by zrobić. To chodź, Futi. Znów się już tam ładuj. Zobaczymy, ile tam miejsca jest. To tak. Futi, weź to, tą przepchaj. Dobra, czekaj. O. O, dobra, git jest jakoś. E, dobra, to ja tu nasunę. O kurde. Żeby nas nie zawaliło. Nie no, chyba git. Jeszcze sprawdzę. O kurde, tu może, mogą nam wejść. Jak ty to, Futi, zrobiłeś? Dobra, teraz chyba nie wejdzie. Ja tu tylko wejdę. Podciągnę. I mamy to. E, bo tu są góry. One są mniejsze, bo tam są takie duże. A to są z takich dwóch małych skał. No widzę, no widzę, no. E, w ogóle jak tego gościa będziemy mogli jakoś mu też coś zrobić, to Tesla go raz prądem, jak co. Ok. E, e, wracając. To jak są dwie skały oparte o taki ścianę, to trzeba zrobić tą piramidkę. E, piramidkę? W sumie ja mogę być jedną ze skał, nie? Nie, po co to nam nic nie da. No dobra, to czekaj, ja tu odchylę. O kurde. Tutaj w takiej zapadni mieszkać. E, ale tu nie będziemy mieszkać, tu tylko schron mamy tymczasowy na jeden odcinek, za, jak zapewne myślę. Poza tym ważniejsze jest to, żeby no, nas to uchroniło, nie? No, dobra, pakujcie się tam, Jesus. Ja to zamknę.
Ja. Dobra, gotowe. No kurde, tu nie mamy żadnych pomysłów. No dobra, dawajcie tu do góry. I tu poszukamy może, no. No mo- może po prostu tak trzeba kurczę zrobić, bo krucho to, to widzę, nie? Mm, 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 to jakieś książeczki. Oj, tu jest przepaść, to chłopaki. Em, nie wiem, czy by było y, dobrze tam spać. <laughs> Y, no, no, więc radzę, tutaj nie wpadajcie, nie? Psychol jestem, psychol, taki psychol, psychol. Co mu się dzieje? No nie wiem, czasami tak ma, ale to tak często. Ostatnio tak miał, to nieczęste, ostatnio tak miał dwa tygodnie temu. To tak co dwa miesiące i na Wigilię. Psychol, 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 psychol. No idźcie, nie mamy czasu. Psychol, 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 psychol. Co, co za debile, oni tam spadli do tej przepaści. Jezus. Co jest? Musimy ich ratować. Żadne nie musimy, pamiętasz co mówił Screeno, możemy się chować drużynowo, nie musimy, więc oni przez swoją głupotę yy, no tam zostaną. Ale przecież przez Bernarda tu spadłem! Macie mnie wyciągnąć! Jak wygramy za was wyzwanie, to wtedy nam będziecie dziękować. Teraz tu zostaniecie. Dobra, idziemy dalej, olać ich. <coughs> O Boże. Screeno nas chyba zaraził kowidem trzydzieści siedem i pół. Dobra, idziemy, idziemy. Tu jest ta góra. O kurde, tu jest dołek. Ktoś by tam mógł wejść. Tylko kto? Nie wiem, może ja zobaczę, jak tam jest. O kurde, tam jest przepaść w dół, taka szparka, ja tam nie chcę spaść. No co, ty się boisz? No boję się, boję się, bo jak tam spadnę, to mnie już nie wyciągniecie. O Boże. Nie było mówione, w jakim to obrębie ma być. O, mo, mam pomysł. Widzicie, po prostu wystarczyło tu przyjść. Ta? To teraz trzeba zejść tu na dół, nie? O.
Dobra, możecie schodzić. Jest tu miękko. Dobra, dobra, ale tu na wierzchu chyba nie będziemy, nie? No, ale w sumie, czy on by tu zaglądał? No to też prawda, ale to, tu się tak porozdzielajmy, na przykład Rocket, ty pójdź. Tu, czekaj, bo tu jakiś kabel tu zwisa. Tu pójdź, my tu, w tą szparę, no dawaj. O, idź tam dalej. Dobra, będzie git. To ja może pójdę tutaj, jakiejś szpary. Kurde, nie wejdę! Jeszcze troszkę! Jeszcze troszkę! Kurde, muszę ręce dać do góry. A nie, to przez moje poliki się nie mieszczę po prostu. Taki... Poliki, to się nie mieszczę, dobra, jakoś idzie, ale... Kurde. O, o, teraz przysunę. <coughs> No kurde! Dobra, to ja się schowam tu. Dobra, łatwo. Dobra, spuszczam tego crazy gościa. Może się pan bawić. Tuszli. Chłopaki, bo ja słyszę, jakby się coś tu przeciskało. O kurde, trzeba ewakuować się. A, ja sprawdzę. O kurde, chłopaki, on tu wchodzi na raelo. A, moja noga! Odpadła mi noga! Pomóżcie mi! Pomóżcie! O, już idę. Oj. Oj, zatkałem was. Chłopaki, pomóżcie mi! O Boże! Łak... Ej, on tu wchodzi! On tu wchodzi! Łaka, łaka, zachalałeś włas, przez ciebie przegramy! Waka, łaka, łaka, odetkaj! Nie, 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 nie! A, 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 nie, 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 a! Chłopaki, co się tam dzieje? Nie wiem. Muszę się jakoś schować. Biorę tą nogę i się czołgam. O, jeszcze zgubiłem gdzieś swój kolec. Wchodzę na górę. O nie. O, dobra. Znów Mesmo, Waka Waka zostaliście znalezieni. Może się pan dalej bawić. Ale jeszcze nie przegraliście, bo Futi został. Dobra, ktoś tu niby jeszcze został, ale idę szukać dalej. O, o Boże. O. Nie wiem, czy dam sobie sam rady przyczepić tą stopę, ale na razie mi się udało.
Dobra, idę górą, więcej ich zobaczę. A co to za dwa kwiatuszki? Już do was lecę. Hugi i Flamzer z drużyny... Nie, Hugi i Bernard z drużyny Flamzera znalezieni, a pan dalej będzie was szukał. Ja dobra, tu już nikogo nie ma. Teraz pójdę sobie o te góry, te góry. Och, śmierdzi, o, śmierdzi tam. Dobra, jażdżę. O, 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 o. Ej, chłopaki, chłopaki, musimy uciekać. Uciekać musimy. Dobra. Aaaa! Ej, ej, Tungster, miałeś to tam zabrać. Dobra, Szaf, rób podkop. Szaf? Yy, dzięki, Szaf chyba zrobił podkop bez nas. Aha, to fajnie. Nie, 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 nie. O, o, o Jezus. Nie, zostaw, proszę, zostaw mnie. Dobra, co? Zostałem ja. Ja tylko porażę cię prądem. Gdzie mnie porazisz? O cholera, mój ogon mi się urwał, moja elektryczna końcówka. Mam to gdzieś. Z drużyny Szafa, Teslo i Dzięki znalezieni, a pan może szukać dalej. Dobra, tu sobie przeszedłem. O cholera, o cholera, o cholera. O nie, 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 zostaw, zostaw, nie, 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 nie. Dobra. Kolejny znaleziony. <laughs> Nie widzisz mnie? Hehehe. O, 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 a! Hehe. Znaleziony i troszkę spłaszczony. Dobra, tutaj w tę szparkę zajrzę, tu nic nie ma. Tutaj nie ma. O! Yy. Nie no, proszę, nie jedz mnie. Nie jedz mnie! Nie, znalazł mnie! To koniec! To koniec dla naszej drużyny! Cała drużyna Flamzera znaleziona i na pewno pójdzie na eliminację. Jeszcze zostało dwóch z drużyny Szafa i trzy, jedne, jeden z drużyny Waki Waki. Kto wygra, pan szuka. Zobaczymy.
Dla podpowiedzi, by było łatwiej, są po lewej stronie tej mapy. Dobra, lecę. O kurde, chyba tu lecą. Jak tu leci, to mi pomóżcie nogę zamontować. Y, już pomaga. Głupi jesteś, głupi głupku ty, to jest nasz przeciwnik. Nie możemy mu pomóc. Ech, chłopaki, błagam, pomóżcie mi. On, on mnie zabije, proszę. On mnie zabije. A, trudno. Właśnie, trudno, musimy wygrać. Sorry, nara. No, nara. Jeszcze tylko. Nie no, co ty robisz? No pewne, że zławiam tu do niego ciebie. Nie, nie, byliśmy przyjaciółmi, gdyby nie ten głupi turniej Mixeli. Nie, błagam, nie, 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 nie. Jest nade mną, prawda? Nie, nie. Więc wygrała drużyna Szafa. A wy głosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Hugi, Bernard, Flamzer, Rokit, Slasho, Snuf, Mesmo, Waka Waka czy Jednonogi Futi. Zagłosujcie w komentarzach. Widzimy się w następnych odcinkach Fortess City. Siema, Eniu.